w opiece miej. Za daleko do tych stron, by z pasterzami biec. Na pasterkę bije dzwon, płoną serca śmiech. Tam Betlejem wieszczą cud, to pewno będzie lżej. Tam się rodzi nowy Bóg, a ty mnie w opiece miej. Tam się rodzi nowy Bóg, a ty mnie w opiece miej. Dziękuję.
Jeśli chcą Państwo przekonać się, co czeka Państwa w dwa tysiące dwunastym roku, zachęcam do kupienia dziesiątego i jedenastego stycznia Gazety Pomorskiej. W tym czasie ukaże się dodatek z horoskopem na rok dwa tysiące dwunasty. We wtorek będą mieli Państwo okazję zapoznać się z horoskopem klasycznym, partnerskim, bądź jak kto woli erotycznym, numerycznym, a także z tarotem dla pierwszych sześciu znaków zodiaku. Do tego specjalnie dla Torunian przewidziany jest horoskop dla miasta. Tak więc jeżeli Państwo chcą się przekonać, czy budowa nowego mostu w Toruniu odbędzie się bez komplikacji, albo czy niebawem zasiądziemy w sali na Jordankach, warto zajrzeć do tego horoskopu. Z kolei w środę jedenastego stycznia przewidziany jest horoskop chiński, runy przeznaczone głównie dla biznesmenów, a także dalsza część tarota dla pozostałych znaków zodiaku. Tak więc serdecznie zapraszam zarówno czytelników Gazety Pomorskiej, jak i telewidzów telewizji Toruń do zakupienia we wtorek i środę gazety z dodatkiem Horoskop dwa tysiące dwanaście.
Tyle dni, tyle dni,
W najbliższy weekend czternastego i piętnastego stycznia w Toruniu odbędzie się piętnasty Festiwal Pieśni i Piosenki Bożonarodzeniowej. czternastego stycznia w sobotę o godzinie szesnastej zapraszamy do Teatru Baj Pomorski na koncert laureatów oraz gościa festiwalu Orkiestry Akordeonowej Akord, a w niedzielę piętnastego stycznia o godzinie piętnastej do kościoła na Stawkach, gdzie odbędzie się kwesta oraz koncert na rzecz Hospicjum Nadzieja.
Bieli anieli, śnieg z nieba na ziemię spadł.
Nowy Jork to ulubione miasto wszystkich gliniarzy oraz tych, którzy gliniarzami nie są. Więc jeśli i ty chciałbyś się tam znaleźć, w piątki od dwudziestej pierwszej śledź nowe odcinki C S I Kryminalnych Zagadek Nowego Jorku i Zaprzysiężonych. Szukaj hasła i wygraj intrygującą wycieczkę do Nowego Jorku lub sensacyjne laptopy. thirteenth Street. Kanał intrygi i sensacji.
Modny styl to odzież łącząca w sobie klasyczną elegancję z prostotą i wygodą. Swój własny, indywidualny styl odnajdzie u nas każda pani w rozmiarze od trzydziestu czterech do pięćdziesięciu czterech. Zapraszamy do naszego salonu w Centrum Handlowym Bielawy. Modny styl dla kobiet świadomych swojej kobiecości.
Zimo moja śpiąca, nie wpadaj w nostalgię, bo mam do życia chęć. A po taksówkę niezmiennie dzwonię pod numer jeden dziewięć jeden dziewięć pięć.
Puls Taxi jeden dziewięć jeden dziewięć pięć zaprasza wszystkich tęskniących za ciepłymi promieniami słońca do szybkich i komfortowych przejazdów. Na Państwa wezwanie czekają samochody osobowe, kombi oraz busy mogące przewieźć do sześciu pasażerów. Zapewniamy bezpieczny przewóz dzieci, umożliwiamy przewóz zwierząt, dostarczamy przesyłki i zakupy. Taksi jeden dziewięć jeden dziewięć pięć. Zawsze na czas.
Wtorek, dziesiątego stycznia. Mariusz Orłowski, witam Państwa i zapraszam do obejrzenia aktualności toruńskich. Liceum Akademickie Uniwersytetu Mikołaja Kopernika po raz drugi z rzędu zostało uznane za najlepsze w Polsce. Doroczny ranking opublikowały dziennik Rzeczpospolita i miesięcznik Perspektywy. Toruńska szkoła znalazła się także na pierwszym miejscu w zestawieniu placówek z najlepszymi wynikami na olimpiadach.
Ogólnopolski ranking szkół średnich przygotowano już po raz czternasty. Pod uwagę przy ocenianiu brano sukcesy szkoły w olimpiadach przedmiotowych i tematycznych, wyniki z matury i ocenę kadry akademickiej. Sukces szkoły cieszy.
Nasza euforia z tytułu pierwszego miejsca jest podobna jak w zeszłym roku, natomiast faktycznie, jak już mówiłem, byliśmy wcześniej na piątym, na drugim, w zeszłym roku byliśmy na pierwszym miejscu, teraz znowu jesteśmy na pierwszym miejscu ponownie, natomiast faktycznie to pierwsze miejsce jest znacznie mocniejsze i pewniejsze niż w zeszłym, w ubiegłym roku.
Na tak dobrą lokatę gimnazjum akademickiego złożyło się wiele czynników. Najważniejsza jest młodzież, ale nie tylko.
To jest przede wszystkim znakomita kadra nauczycielska, wychowawcy, którzy opiekują się na co dzień połową młodzieży, tą połową, która mieszka w internacie, a więc prawie stu pięćdziesięcioma uczniami. No i to są znakomite programy, programy autorskie.
A tutaj wrzucimy sodu trochę. Wrzuć tutaj kroplę fenoloftaleiny, dobra?
Praca z tak uzdolnionymi młodymi ludźmi nie jest łatwa. Dla każdego nauczyciela stanowi wyzwanie, ale i ciągłe doskonalenie.
Nasz absolwent Wiktor Balcerek jest zafascynowany teatrem. Z racji też sytuacji rodzinnej pisał pracę olimpijską związaną z teatrem, ze specjalizacji teatrologicznej. I nie ukrywam, że prowadzenie tej pracy wymagało ode mnie nakładu sporych sił i zwykle Wiktor mnie naprowadzał na źródła, a nie ja Wiktora.
Gimnazjaliści wiedzą, że uczą się w najlepszej szkole w kraju. W niej także oprócz nauki mogą rozwijać swoje zainteresowania.
Mamy inny materiał, przynajmniej w większości rozszerzony. Wielu nauczycieli ma pasję, którą nam przekazuje.
Atmosfera czy na lekcjach, czy właśnie z nauczycielami, że można porozmawiać spokojnie, normalnie, przede wszystkim właśnie.
Placówkę prowadzi Uniwersytet Mikołaja Kopernika. Niewielka dotacja budżetowa powoduje, że organ założycielski szkoły poszukuje mecenasa.
Mecenas to jest ten, który wspiera finansowo, ale również ten dobry duch, który opiekuje się, który propaguje dobre imię szkoły, który szuka być może współmecenasów. Sprawa jest otwarta.
W zestawieniu szkół ponadgimnazjalnych w Polsce są też inne toruńskie placówki. Wśród czterystu najlepszych liceów na pięćdziesiątym trzecim miejscu znalazła się czwórka, na sto dziewiątym piątka, na sto dziewiętnastym dziesiątka, a na trzysta trzydziestym piątym pierwsze L O. W rankingu dwustu najlepszych techników pozycję sto dwudziestą szóstą zajmuje technikum numer pięć w zespole szkół mechanicznych, elektrycznych i elektronicznych. Prezydium Wojewódzkiej Komisji Dialogu Społecznego zajmowało się podczas dzisiejszego spotkania problemami pacjentów po wejściu w życie ustawy o refundacji leków. Członkowie prezydium wskazali na pilną potrzebę wprowadzenia zmian do ustawy, a także na potrzebę przywrócenia